Dobra, słuchajcie, szybką taką relacyjkę rzucimy. Siedzę z bąbelkami, tam się chowają za autem. No właśnie. Kto ma dzieci, ten się w cyrku nie śmieje. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Szybka relacja, oczywiście zrobię taki filmik z tym autem za dnia, ale tak tylko Wam pokażę, jak ten samochód się prezentuje. Najlepsze jest to, że go odkupiłem po 5 latach i w styczniu tego roku. Słuchajcie, porobiłem takie pierdołki, drewienka, ale już Wam pokażę, bo to wyposażenie, zwróćcie sobie uwagę. No kurde, chyba najbogatsza wersja. Ale hitem tutaj jest zawieszenie. Teraz go zapalimy. Słuchajcie, pokażę Wam. Ma hydropneumatyczne zawieszenie ten samochód. Więc jak widzicie, w standardowym miejscu tutaj jest potencjometr świateł, a tu jest taka dźwignia do podnoszenia zawieszenia. Patrzcie, teraz się podnosi tył. Ciach. Zaraz się podniesie przód, bo dobrze widać. Idzie już do góry. Ciach. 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 Słuchajcie, zajebista sprawa, jak ktoś jeździ w offroadzie, to można sobie podnieść, a na normalną jazdę, patrzcie, o, teraz jest taka wysokość, teraz go opuszczamy. Ciach. Tutaj siad i tutaj przód sobie siada, więc a tak to wygląda. Dobra, ja go zgaszę. Słuchajcie, komputerki, wszystko działa. Więc słuchajcie, taką szybką tylko relację wrzucę z tym autem, a w kolejnym tam jakichś dniach będzie fajna pogoda, to zrobię z nim filmik taki całościowy, bo jakieś 7 lat temu wrzucałem na YouTube'a ten filmik, znaczy ten samochód. Później go sprzedałem i teraz go kupiłem, więc taki tylko szybki filmik wrzucam, a taki dłuższy zrobię może w przeciągu tygodnia, dwóch. Także dobra, słuchajcie, nie przedłużam. Widzimy się w kolejnym z odcinków. Na razie, heja, cześć, chłopaki.
Siema. Emma.
<laughs>